Jak wygląda mój dzień z życia i pracy na Islandii? Pobudka z rana, prysznic, włosy, ząbki. Monia zaraz wstaje, więc szykuję dla nas śniadanie i do tego koktajl bananowy ze skyrem islandzkim. Ruszamy do pracy. Zapowiada się ładna pogoda, więc zaczynam zmianę od sprzątania hostelu, ściągam brudne pranie oraz szykuję jeden domek na przyjazd kolejnych gości. Następnie pakuję brudną pościel, a potem zabieram czyste pranie i śmieci. Korzystając z pogody, biorę podkaszarkę i działam przy trawie. Dzisiaj kolejna misja specjalna, muszę zatankować quada, biorę ze sobą sprzęt i ruszam stawiać płot przy naszym źródle wody pitnej. A podczas budowy cudowny widok na przeprowadzane konie. Płot skończony, sprawnie poszło, więc wsiadam na quada, mijam słodkie owieczki na trasie i wracam do dalszego koszenia trawy. Tutaj nasz domek z widokami i elegancko skoszona trawka. Przesiadka na większy sprzęt i jadę z kolejnym kawałkiem. Monia skończyła pracę w hostelu, więc przychodzi mi z pomocą. Po pracy chwila oddechu, spacer, relaks z widokami i bierzemy się za dalszy rozwój naszego kanału. Działania firmowe, kończymy e-booka o naszej podróży campervanem po Nowej Zelandii, odpisujemy na wasze wiadomości, a w międzyczasie z tarasu podziwiamy nasze koniki. I tak dzień pozytywnie zleciał. Za nami pierwszy miesiąc czwartego sezonu na Islandii. Przyjemności!